Cześć, tym filmem chciałem zapoczątkować serię filmów o języku SQL, języku komunikowania się z bazami danych, najbardziej powszechnym. Na początek będę pokazywał podstawy, więc może powiem tyle, że to, co będę pokazywał, będzie działało też dla innych baz danych. Ja to pokażę na przykładzie w mssql servera. Z tytułu tego, że jest on w firmach dużych często wykorzystywanym bazą danych. Często też używane są darmowe odpowiedniki jak MySQL oraz częściej ostatnio coraz bardziej popularny Postgres. No i takie najbardziej znane, najbardziej stabilne bazy Oracle'a. Ale mssql też ma swoje miejsce na rynku baz danych. Na pewno nie jest to niszowy produkt, więc warto też, żeby coś na jego temat pokazać. No i oczywiście są bazy Accessa, które bardziej są takimi drobnymi bazami dla drobnych zastosowań. Niemniej, tak jak mówię, niezależnie od rodzaju bazy danych, większość rzeczy, które będę pokazywał, będzie działała też na innych bazach danych, na większości innych baz, tych przynajmniej popularnie wykorzystywanych. Więc okej. To ja mam uruchomiony program Management Studio. On jest dostarczany wraz z bazą danych mssql server. Do komunikacji z innymi bazami danych mogą służyć inne interfejsy, czy to też takie w postaci programu, czy też przez stronę internetową można się skomunikować z bazami, czy też w jakiś inny sposób. Czasami nie są one dostarczone wraz z samą bazą, tylko należy się w jakiś taki zaopatrzyć. Jest tego dużo. Jeżeli będzie Was interesowała jakaś konkretna baza i będziecie mieli kłopot z znalezieniem jakiegoś interfejsu, to możecie napisać w komentarzach, powiem, z czego korzystać dla jakiej bazy. Ja mam zainstalowaną lokalnie bazę, więc włączam Connect, Database Engine, czyli połącz się z bazą i tu mam stworzone konto na potrzeby tego filmu. To jest nazwa bazy, generalnie podaje się nazwę hosta, czyli komputera, na którym stoi baza, i ewentualnie nazwę instancji bazodanowej. A potem wybieram, czy chcę się łączyć za pomocą konta stworzonego lokalnie w bazie, czy za pomocą konta Windows, bo jeżeli szczególnie w sieciach korporacyjnych jest to wygodne, żeby mieć jeden login i hasło do wszystkiego, a nie osobny do na przykład komputera, osobny do bazy danych. Ja mógłbym się łączyć za pomocą lokalnego konta stworzonego na tym komputerze, bo baza jest też na tym komputerze, ale łączę się za pomocą stworzonego specjalnego konta. Jeżeli ktoś z Was korzysta z bazy danych w pracy i nie musiał jej sam instalować, to zapewne któryś z tych opcji będzie skorzystał, albo dostanie dane do bazy, albo będą to dane sczytywane z Domeny. Dobrze. Łączę się z moją instancją. I teraz tak, widzę tutaj widok folderów. Tu są bazy danych, czyli te twory przechowujące dane. To dotyczy bezpieczeństwa, security. Tu na razie nie będę nic mówił. Obiekty tutaj mogą być na przykład podłączone inne serwery, urządzenia do backupowania czy triggery. Tego też na razie nie będę omawiał. Replikacja, czyli kopia. I tu jest zarządzanie, czyli jakieś joby czy inne sprawy, czyli zdarzenia wykonywane cyklicznie. To konto nie ma praw, żeby tutaj wejść w ogóle. Skupię się na razie na bazach danych. To jest testowa, czy to jest baza taka stworzona przez Microsoft, testowa taka baza, której można sobie poćwiczyć. I teraz tak, rozwinąłem bazę i mam diagramy. W tej bazie domyślnie nie są stworzone diagramy, ja sobie mogę stworzyć diagram. Diagram to jest jakby graficzne pokazanie, jakie są zależności pomiędzy tabelami w bazie. To są nazwy tabel. No i widać, ja wybrałem jakieś trzy tabele, które się z czym łączą. To jest połączenie. Jest tutaj w tej chmurce opis, że jest to połączenie między jakimiś atrybutami. Generalnie jest to relacja między tabelami. Może nie będę tego na razie jeszcze pokazywał. To są tabele, czyli tabele zawierające dane, czyli zwykła tabela. To zawiera dane. To jest zapytanie, do tego przejdę też za chwilę. Są też widoki. Może nie będę wszystkiego omawiał na razie. Pokażę podstawy. Generalnie do komunikacji z bazą danych służy język, dla tej bazy konkretna odmiana języka SQL, TSQL, dla MSSQL, a dla innych są to różnego typu odmiany SQL-a zbliżone mniej bądź więcej do siebie. Więc tak, generalnie na początek należy sobie stworzyć bazę danych. To moje konto testowe nie ma takiej możliwości. Zakładam, że jeżeli jesteście początkującymi użytkownikami i wykorzystujecie to w jakiejś pracy, to zakładam, że baza danych jest już stworzona dla Was i otrzymaliście dla niej konto, dlatego nie będę pokazywał, jak stworzyć bazę. Jeżeli ktoś by chciał, żeby pokazać, jak stworzyć bazę, to napiszcie w komentarzach, też to pokażę. Mam bazę jakąś taką, na przykład tą Adventure Works, bo na niej chciałem coś pokazywać. To są tabele. I aby stworzyć tabelę zawierają dane. I aby stworzyć taką tabelę, wpisuje się... Aha, jeszcze dopowiem. Wiele rzeczy, które będę pokazywał, można wyklikać tu, na przykład New Table, bo chcę pokazać, jak stworzyć tabelę.
Można wyklikać, ale będę pokazywał język zapytań, dlatego że będzie to bardziej uniwersalne, można będzie tego użyć nie tylko w MS SQL-u i nie zawsze oprogramowanie typu Management Studio będzie dostępne na waszym komputerze, a jakikolwiek interfejs do komunikacji z bazą na pewno będzie umożliwiał komunikację poprzez język zapytań SQL-owych, więc znajomość tych zapytań jest istotna, jest przydatna. Więc tak, najpierw stworzę sobie tabelę. Do stworzenia tabeli stworzę słowa kluczowe create table, następnie podaję nazwę tabeli, a następnie w nawiasie podaję nazwy atrybutów, czyli nazwy kolumn, które będą w tej tabeli. Standardowo większość tabel ma atrybut ID, który jednoznacznie wskazuje każdy wiersz w tabeli, gdyż jest ważne, bo aby w każdej tabeli był jakiś atrybut, czyli jedna z kolumn zawierała informacje, dzięki którym będzie można się jednoznacznie odwołać do tego konkretnego wiersza w tabeli. Załóżmy, że to będzie, następny będzie imię, nazwisko i powiedzmy wiek. I teraz tak, tu podaję nazwę atrybutu, czyli ID, imię, nazwisko, wiek, a następnie podawany jest typ danych, jakiego mogę użyć. A typy danych omówię w kolejnym filmie, w którymś z kolejnych filmów. Ogólnikowo przynajmniej, bo też te typy w różnych bazach danych mogą się delikatnie różnić, ale mniej więcej są zbliżone, czasami mają trochę inne nazwy. Integer to zmienna numeryczna, czyli wiek to będzie numer. Zakładam, że wiek podaję w pełnych latach. ID też będzie pełny. Imię to będzie ciąg znaków, czyli jakby string, inaczej czasami nazywane, czyli ciąg liter, cyfr, sam z nazwiskiem i maksymalnie 50 znaków. Zarówno imię, jak i nazwisko. I teraz naciskam execute. Command completed successfully, to znaczy, że komenda została wykonana. Tutaj wśród tabel nie widzę mojej tabeli, moja tabela. Nie ma jej tu nigdzie. Ale jak odświeżę, bo ten widok się nie odświeża sam, trzeba go odświeżyć, czyli klikam tabelę refresh, to pojawiła się DBO moja tabela.
I aby zobaczyć, co znajduje się w kolumnie, to są kolumny, czy co znajduje się w tabeli, chciałem powiedzieć. Są kolumny ID, imię, nazwisko, tu jest typ danych i domyślna wartość. Domyślna wartość tutaj, ponieważ nie ustaliłem domyślnej wartości, to jest wszędzie 0. Jeżeli chcę zobaczyć, co jest w tabeli, klikam prawym, daję select top 100 rows, czyli top 1000 rows, czyli pokaż 1000 pierwszych wierszy. Tabela moja jest pusta. O. I teraz chciałbym ją napełnić danymi. Więc mam to okno otwarte, będę dalej w nim pisał. Wpisanie dwóch kresek oznacza tą linię jako komentarz, czyli ona się nie wykona. Ja nie będę na razie kasował. Dodam coś do tabeli, czyli insert into. Słowo into można pominąć, ale jakoś jestem przyzwyczajony do pisania insert into. Moja tabela. I teraz wpisuję, do których kolumn będę coś wpisywał, czyli wpisuję ID, imię, nazwisko, wiek. Wpisuję teraz słowo values, czyli wartości, i wpisuję ID, to będzie 1, imię. Ciągi tekstowe podaje się w pojedynczych cudzysłowach, czyli sobie podam Jan, nazwisko Kowalski, wiek 12. Daję execute. Jeden rows affected i teraz jak biorę select, pojawia się to, co wpisałem. I tak jak powiedziałem, bez słowa into, to żeby pisać, zmienię ID na 2. Nacisnę execute. Wybieram select top 1000 rows. Już mam wpisane. Co więcej, jeżeli wpisuję coś we wszystkie kolumny, czyli wszystkie cztery atrybuty, teraz tak jak tu mam, mogę pominąć słowo, znaczy wymienianie kolumn, do jakich wpisuję. Execute i wracam do tego. Execute. Wpisałem 2. Tak jak powiedziałem, chciałem, żeby to jednoznacznie wskazywało, wpisałem tą samą wartość. To można zabezpieczyć przed wpisywaniem tej samej wartości. Ja tego na razie nie zrobiłem. A jak widać, można pominąć. Tyle, że w tym momencie muszę wpisać dokładnie w tej kolejności. Jeżeli się cofnę, to mógłbym wpisywać na przykład w kolejności imię ID. Imię ID. Czyli mogę wpisywać teraz Jan. I tu dam 4. Execute. Wracam tu, execute. Wpisałem z czwórką. Mimo tego, że nie zachowałem kolejności. Jeżeli to usunę, A pierwsze jest ID, który jest wartością liczbową, a ja tu mam pierwszy podany ciąg znaków. Execute. Nie powiodło się, ponieważ próbuję wpisać tekst do kolumny z danymi tekstowymi, z liczbowymi. Aby teraz, tak jak powiedziałem, to jest tworzenie tabeli, dodawanie danych tabeli do tabeli. W tym filmie pokażę jeszcze, jak się usuwa tabelę i może skończę na tym, bo chwilę już on trwa. Wpisujemy po prostu drop table i podajemy jej nazwę. Tak. Teraz spróbuję odczytać dane. Nieprawidłowa nazwa, moja tabela, ponieważ usunąłem tabelę przed chwilą. Ona tu jest widoczna, dlatego że jest to nieodświeżone. Odświeżam tabelę. Refresh. Nie ma mojej tabeli. Zniknęła. Teraz pokazałem dane ogólnikowe, mniej więcej jak takie podstawowe rzeczy działania wyglądają, bo wiem, że mogą się komuś przydać. W kolejnych filmach będę to rozwijał. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.